Siemano widzowie, dzisiaj taki szybki opening, wiecie, o co chodzi, troszeczkę się pofarmiło dzisiaj rano, posiedziałem z 2 godzinki, mam nadzieję, że dźwięk z gry nie jest za głośno. No i mamy jeden klucz do galaktycznej skrzyni i 5 kluczy do gwiezdnej, czyli jakieś 3 miliardy pieniędzy to kosztuje, tak? Nie no tak, bo to kosztuje 400 mniej więcej, jak tanio się na rynku złapie, no i to około miliard, w sensie 401 kluczyk, zobaczymy, czy się zwróci, czy nie, mam nadzieję, że tak. Dobra, to na pierwszy ogień chyba idą te gwiezdne skrzynie, dopiero później otworzymy sobie galaktyczną. Oczywiście otwieramy bez animacji, żeby nikt nam syfu nie wrzucił do eku. Więc pierwsze to wypadły nam nożyczki, kluczyk do galaktycznej wypadł, 4 fragmenty kosmosu, to jest gówno, gówno. No i tak szczerze, jakby to się zwróciło, to jest spoko, bo to można sprzedać za jakieś 440 milionów, więc tak teoretycznie na tym jesteśmy 40 koła na plus, tu jesteśmy w ciul na minus, tu też jesteśmy w ciul na minus, a jeżeli chodzi o to, no to <laughs> nawet nie trzeba komentować chyba. Dobra, no i teraz galaktyczne dwa klucze, moment prawdy. Tak szczerze mogę sprzedać te dwa galaktyczne i wyjść mniej więcej na zero w tym momencie, ale że jest we mnie lekka dusza hazardzisty, to otworzymy sobie oczywiście bez animacji, wypadła nam klata i wypadł nam mieczyk i totalne chyba gówno. Ja nie wierzę, czyli w sumie jestem w plecy w ciul. Dobra, dzięki za oglądanie, to był taki szybki odcinek z openingu. Jeżeli chcecie więcej openingów, to łapeczka w górę, myślę, że na 20 łapeczek kolejny filmik z openingu, więc zostawcie tego lajka. Siemano wszystkim.